Cześć moi drodzy zdrapkowicze, witam Was bardzo serdecznie, witam Was na premierze zdrapki bonus siedem. Zdrapeczka, jak sami widzicie, jest za dziesięć złotych, gdzie maksymalnie możemy w niej wygrać czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. No i szukamy w tej zdrapce dwóch symboli. Załóżmy, że jest to symbol dolara, chociaż nie wiem, czy to jest jakaś skarbonka, czy co, nieważne. Jest ten symbol, symbol z dolarem i symbol siódemki. Kochani, jeżeli znajdujemy siódemkę, no to nasza wygrana jest mnożona razy dwa, czterysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. No, zacna kwota, fajnie by było wygrać kiedyś, <laughs> chociaż wiadomo, że szanse są naprawdę nikłe, ale żeby wygrać, trzeba grać i tego się trzymajmy cały czas podczas mojej kadencji zdrapkowej na tym YouTubie. Kochani, tu widzicie legendę wygranych, jak ktoś chce, niech sobie zatrzyma. A teraz już, kochani, chyba będziemy sobie przechodzili do drapania tej zdrapki. Jeszcze tylko pokażę, że będziemy sobie drapać te pola takich monet. Załóżmy, że pola monetowe. No jeżeli znajdujemy któryś z tych symboli, no to nasza wygrana będzie w tym oto polu do zdrapania. Na zdraping mam pięćdziesiąt złotych, także inwestycja pięćdziesiąt złotych w zdrapki. Zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. Kochani, jeżeli ktoś nowy, zachęcam do subskrypcji kanału oczywiście. Zachęcam też do zostania na sam koniec, bo na samym końcu będzie odnośnik do filmiku, gdzie wygrałem naprawdę rewelacyjną wygraną. Jeżeli jeszcze ktoś nie widział, no to zapraszam serdecznie. Widzę, że chyba sobie przybliżymy, żebyście mieli jak najlepszą widoczność. No i dobra, zaczynamy. Pięć zdrapeczek. Lecimy, zobaczymy, co wydrapiemy. Także szukamy. A pierwsze, co nam się odsłania, o, to jakiś nowy symbol, piłeczka. Rewelacja, także w końcu Lotto coś nowego dodało, ładnego takiego ananaska. Szukamy dalej. Dalej mamy biedrona. Dalej mamy balsam, no do opalania akurat na naszą piękną pogodę, którą sami widzicie za oknem, mam nadzieję, bo u mnie jest super pogoda. O, diamencik jaki fajny, sami widzicie. No, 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 ale my szukamy naszych wygrywających. Słoneczko, słoneczko jest i bardzo dobrze. Chmury też się przydadzą. <laughs> Dalej mamy koronę. Dalej mamy kawę. Kawa też dobra, schłodzona, mrożona. Podkowa, na szczęście, niech będzie. Palma, ok. Dalej arbuzik. Szukamy, szukamy, kochani. Pierwsza zdrapka. A, i zdrapka z numerem siedemnastym. Bo wiele osób właśnie lubi sobie sprawdzać te numerki. Klips. Dobrze, że nie kilops. Kochani, narty. Kwiat.
I wokado ado, adowokado. <laughs> Kochani, kolejna zdrapeczka, no niestety ta okazała się pusta, ale mamy jeszcze cztery zdrapki w zanadrzu, także zobaczymy, czy coś się uda wydrapać fajnego. No i jest, no i jest, co to jest? Plik, moi drodzy, jest plik, jest wygrana, jest wygrana na kilo banana na pewno już, mamy dychę. <gasps> Moi drodzy, drugi plik, coś się dzieje, co się dzieje. Mamy na pewno dwadzieścia złotych, już mamy na pewno kilo bananów, kilo truskawek. Zaczepiście, idziemy dalej. Szukamy dalej, dalej mamy kawę. Co to jest? Jakaś karta, karta z NASA chyba. Żeby wylecieć stąd daleko, ale kochani, kochani, jest trzeci plik. Mamy na pewno już trzydzieści złotych w tej zdrapeczce, także no super, bardzo, bardzo, bardzo z tego powodu się cieszę, bo zdrapeczki wybierała oczywiście pani Joleczka z kolektury. Także kobiecinka, jak widać, no naprawdę ma szczęśliwą rękę, bo teraz już mamy czwartą wygraną, kochani. Także już na pewno w tej zdrapce mamy czterdzieści złotych, na, na pewno mamy, mamy pięćdziesiąt złotych, przepraszam. Także rewelacja, super zdrapka. Szukamy dalej chmury. Dalej mamy słoneczko. Dalej mamy koronę. Szukamy, szukamy. Awokado. Arbuz. Wiśnie. Kwiatuszek. Dalej cytryna. Zegar. Plecak. No jeszcze powinien być jeden plik. No i jest. No i jest, moi drodzy. Kochani, także no na pewno mamy pięćdziesiąt złotych. <laughs> Może być więcej. Czemu nie? Nie obrażę się. Sprawdzamy. No i mamy tak. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści. No i kochani, i pięćdziesiąt złotych. Super! Także sami sobie zobaczcie. Oddalimy, chociaż i tak sami widzicie, że ta zdrapka jest taka długaśna. No, mamy pięćdziesiąt złotych, także całkowity wkład na dzisiejszą premierę już nam się zwraca. Także jak teraz będziemy mieli nawet dychę, no to będziemy mieli plusa. Tak to można drapać. Fajnie, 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 pozytywnie. Ostatni draping też był naprawdę, y, pozytywny, wesoły, bo naprawdę wpadła mega wygrana. Także jak ktoś nowy, no to mówię, zachęcam zostać do końca, kliknąć w odnośnik, bo będzie właśnie odnośnik do tego filmiku, gdzie wpadła super wygrana. Dobra, drapiemy dalej, kolejna zdrapeczka, rewelacja. Szukamy chmury, dalej mamy piłkę, dalej gwiazda, rowerek, słoneczko. No, słoneczko dzisiaj również na drapingu, także fajnie, cieszymy się razem ze słoneczkiem. Dalej mamy kawuchę, perłę, cytryna, ananas, wiśnie, karta do nasa kolejna, kwiat, podkowa, balsam. No i moi drodzy, cztery ostatnie pola do odsłonięcia jest klips, awokado, no i moi drodzy, zegar i arebus. Także nie ma. Kochani, jeszcze zostały nam dwie zdrapeczki, także jest jeszcze nadzieja na jakąś fajną wygraną. <laughs> Dobra, szukamy, sprawdzamy. A mamy tutaj tak, narty, awokado, chmury, kolejna karta do nasa. Dobra, diamenty, kwiat, cytryna, korona, koronów, koron już mamy dość, koronów. <laughs> Korony nie chcemy, zegar, podkowa, plecak, balsam, kochani, arbuz, arbuzy bardzo dobre, warto się nimi nawadniać, klips, ananas, no i jeszcze trzy ostatnie monety do zdrapania, biedronka, piłka i, i wiśnie. No dobra, kochani, także przechodzimy już sobie do ostatniej zdrapeczki, bonus siedem. Premierka, no ja się cieszę, jest fajnie, pozytywnie, także no sami widzicie, optymistycznie nawet podchodzę do ostatniej zdrapki. No i moi drodzy, optymistyczne podejście daje mi na dzisiejszej premierze plusa, bo mamy plik. Także super, rewelacja, kochani, rewelacja, także premiera na plus. Kolejna karta do nasa, tam czeka kiełbasa. Idziemy dalej. Korona, gwiazda, narty, łeb rozdarty, chmury, kochani, kwiat, zegar, słońce, słońce dzisiaj na drapingu, very good, także bardzo się cieszę, nie dostrzega mi głód, czy tam nie doskwiera mi głód. Dobra, piłeczka, idziemy dalej, kochani, balsam, perła, kawa, awokado, no i trzy ostatnie monety. Mamy palmę, cytrynę oraz ananasa. No dobra, sprawdzamy, a pod plikiem mamy, kochani, dziesięć złotych. Także no super, naprawdę rewelacyjna premiera, co tu dużo mówić. Na draping było pięćdziesiąt złotych przeznaczone, a wygraliśmy, sami widzicie, pod jedną zdrapką jest pięć dych i pod jedną dyszka, także mamy sześćdziesiąt złotych w dzisiejszej premierce. No bardzo, bardzo się cieszę. Zostawiajcie łapeczki w górze. Yy, przypominam, jak ktoś nowy, do subskrypcji kanału.
Jeżeli chcecie więcej odcinków zdrapkowych, zostawiajcie komentarze, mnie to bardzo, bardzo motywuje do dalszego nagrywania. A teraz żegnam się z Wami, żebyście też trafiali takie fajne wygrane, na przykład jak ta, pod jedną zdrapeczką pięć dych. A jak jeszcze ktoś nie widział ostatniego mojego odcinka, to za chwileczkę się pojawi odnośnik, bo wpadła naprawdę rewelacyjna wygrana. Żegnam się, na razie, hej, cześć, pa pa!